Wiesz, mam słuchawki, kurde, po prostu w pewnym momencie, kurwa, co jest?
Coś nie tak.
Dobra, teraz powiedz.
Raz, dwa, trzy.
Możesz zaczynać.
Witamy po przerwie i jeszcze raz pytanie, czy istnieje związek między bruksizmem a bezdechem sennym? Tu jest bardzo dużo kontrowersji, dlatego że jest dużo nieścisłości wynikających z samych definicji bruksizmu i z metodologii badania. Jak popatrzymy sobie nawet na ten wykres, to widzimy, że tak naprawdę z wiekiem zwiększa się częstotliwość bezdechów, a zmniejsza się częstotliwość bruksizmu. Czyli te dwie krzywe ze sobą nie korelują i już widzimy, że coś nam tutaj nie gra. Że chyba jednak ten bruksizm i bezdech nie do końca ze sobą współgrają. Drugi problem polega na tym, że tak jak już wspomniałem, różna była metodologia, różne były definicje. Teraz wiemy, że bruksizm to nie tylko zgrzytanie, że kiedyś było tak, że sprawdzaliśmy te piki w EMG, czyli było a, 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 i było piki, szły do góry i sprawdzaliśmy, czy one mniej więcej pokrywały się z epizodami bezdechu. Teraz wiemy, że jeżeli pacjent, że definicja bruksizmu obejmuje też zaciskanie, czyli te skurcze izometryczne, czyli jeżeli pacjent zrobi, czyli od razu pójdzie aktywność do góry, będzie trzymamy zaciśnięte i cały czas jesteśmy u góry. To wcześniej nie było brane pod uwagę. Teraz zaczynamy wreszcie też brać to pod uwagę, więc wyniki mogą być nieco, nieco inne. Natomiast cały czas jest jeszcze bardzo dużo kontrowersji. Jak patrzymy sobie rok 2008 i nasz słynny profesor Lavigne z Kanady, z Toronto, tutaj mamy publikację, która jest nazwana Significant Increase in Breathing Amplitude, czyli tutaj był znaczący wzrost amplitudy oddechowej poprzedzający epizody bruksizmu. I widzimy tutaj w tekście 4 sekundy przed epizodami bruksizmu mamy tą amplitudę oddechu 23%. Sekundę przed bruksizmem wzrasta nam do 82%. W trakcie tego rytmicznego napinania mięśni żwaczy mamy 106 do 208% normy i momentalnie jak pacjent przestaje zaciskać, to też ta aktywność oddechowa się zmniejsza. To był rok 2008. Teraz patrzymy sobie dalej, mamy rok 2014 i już mamy tutaj Systematic Review, czyli przegląd statystyczny. Nie ma wystarczających dowodów naukowych potwierdzających lub dyskredytujących związek pomiędzy bruksizmem i bezdechem sennym. Tak, to jest 2014. Teraz mamy 2015 i mamy znowu profesora Lavigne. Pamiętacie, wcześniej było significant correlation.
A teraz mamy rok 2015 i jak się nazywa publikacja? Weak Association Between Sleep Bruxism and Obstructive Sleep Apnea. Teraz nagle mamy słabe powiązanie pomiędzy bruksizmem i bezdechem sennym. Minęło tylko 7 lat. Ale to jest nauka. My tutaj czasem musimy przyznać się do błędu, dlatego że odkryliśmy coś nowego. Dlatego ważne jest, żeby cały czas śledzić te postępy w nauce. Okazuje się, że na genezę bruksizmu sennego podczas snu prawdopodobnie wpływają różne mechanizmy. No, na pewno wpływają różne mechanizmy. Teraz mamy dalej 2015, ten sam rok. Bardzo ciekawy wniosek. Podsumowując te epizody bruksizmu, wykazują tendencję do niewielkiej hipoksji przed ich wystąpieniem. Niewielkiej hipoksji, niekoniecznie do bezdechu. Czyli jeżeli mamy lekkie niedotlenienie, to okazuje się, że to bardziej koresponduje z epizodami bruksizmu niż jakaś silna hipoksja. I to też zostało udowodnione. Zobaczcie, kolejna biało-czerwona flaga. To nie dlatego, że ja sobie wyszukuję polskie badania, tylko dlatego, że jak wejdziecie w badania naukowe na temat bruksizmu, to znajdziecie całą masę badań z Polski. Więc tutaj mamy badanie, które zrobiono na polisomnografii i okazało się, że związek pomiędzy bruksizmem a bezdechem sennym zależy od stopnia nasilenia bruksizmu. I teraz mamy związek występował wtedy, kiedy mieliśmy AHI pomiędzy 5 a 30, czyli łagodny bezdech do średniego bezdechu. A jeżeli mieliśmy AHI powyżej 30, to już był bardzo ciężki bezdech. Tutaj nie zauważono silnego związku. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy małą hipoksję, to prawdopodobnie sygnał dla mózgu, ok, wysuń trochę żuchwę i będziesz mógł oddychać. Natomiast jeżeli mamy ciężki bezdech, to leżymy i musimy zrobić coś innego. Zaczynamy chrapać. Zastanawialiście się kiedyś, jakim cudem może być związek między bezdechem a bruksizmem, skoro ludzie chrapią z otwartą buzią, no to raczej nie zaciskają i nie zgrzytają. No oczywiście, że w tym momencie nie zaciskają i nie zgrzytają, bo to są pewnie te epizody z dużo niższym wysyceniem tlenu. Zależy to również od miejsca, gdzie mamy tą rzeczywistą obturację, na co bardzo mocno zwraca uwagę Daniele Manfredini. Już w 2015 roku na to zwraca uwagę. Teraz kontynuuje te badania. Czyli jeżeli mój problem tkwi w nosie i tu jest przeszkoda, jeżeli mój problem tkwi w podniebieniu miękkim i w podniebieniu miękkim jest przeszkoda, to mi wysunięcie żuchwy nic nie da. Więc prawdopodobnie w tych przypadkach nie będzie to stymulowało naszego organizmu do wysuwania żuchwy i do odstykania dróg oddechowych. Natomiast jeżeli problem mój jest w krtani i mamy małą hipoksję, to może to być sygnał dla mózgu, Żeby wysunąć i sobie delikatnie zachrapać. I tu kolejne badanie z Polski, właśnie a propos chrapania. Wykluczyli całkowicie osoby z bezdechem, wzięli tylko osoby z zwykłym chrapaniem. I się okazało, że wskaźnik epizodów bruksizmu był dodatnio skorelowany z maksymalną intensywnością chrapania, niezależnie w zasadzie od pozycji. Czyli jeżeli leżymy i chrapiemy na boku, czy leżymy i chrapiemy leżąc na plecach, to jest dużo większa szansa, że będziemy mieli bruksizm. I znowu, to nie było związane z bezdechem sennym. Tu będzie niewielka hipoksja. Ma to oczywiście związek z terapią, którą będziemy proponować naszym pacjentom, bo znowu okazuje się, że jeżeli zastosujemy aparat do wysuwania żuchwy, znacznie zmniejszy się aktywność naszych mięśni. Jeżeli pacjent ma problemy w krtani i zastosujemy ten aparat typu TAP, którego zastosowania uczycie się na szkoleniu Teamwork, to jest bardzo precyzyjny mechanizm do wysuwania żuchwy, to okazuje się, że jeżeli pacjent nasz miał bezdech i miał obturację tu, żuchwę wysunęliśmy, już się nie dusi, to i aktywność mięśni zaczyna spadać. Inną metodą jest zastosowanie takiego urządzenia, które się nazywa CPAP. To jest specjalna maska, która zwiększa nam ciśnienie w drogach oddechowych, czyli jeżeli mamy tutaj obturację na poziomie krtani, to teraz stosując taką maskę odtykamy drogi oddechowe w tym rejonie, czyli albo wysuniemy żuchwę za pomocą tej szyny, albo zastosujemy CPAP i w tym momencie też sobie odetkamy drogi oddechowe i co się znowu okazuje? Okazuje się, że po zastosowaniu takiego CPAP-u, tutaj mamy bez CPAP-u i mamy kilka epizodów chrapania, a tutaj mamy z CPAP-em i kompletnie nie chrapanie, tylko bruksizmu, a tutaj mamy z CPAP-em i mamy kompletnie brak bruksizmu. Ten przypadek prawdopodobnie kojarzycie już z innych prezentacji, z innych wykładów i to jest ten pan, który miał bardzo mocno starte zęby. Sytuacja początkowa, tutaj mamy sytuację 2 tygodnie po zacementowaniu. Widać, że jest metamorfoza bardzo ładna, przy czym nie do końca wiedzieliśmy wtedy, co się u tego pana wydarzyło. Nie wiedzieliśmy, dlaczego starł te zęby. Przypuszczałem, że jest pewnego rodzaju dysfunkcja okluzyjna, no ale nie do końca poznaliśmy przyczynę. Pan do mnie przedzwonił 2 lata później, bez żadnego przeglądu, powiedział, że nie nosił w ogóle szyny ochronnej na noc, dlatego że się w niej czuł gorzej. Ja byłem przerażony, co zobaczył u niego, jeżeli on nie nosił szyny. Myślałem, że wszystko mi poniszczy. Okazało się, że po 2 latach wygląda to nawet lepiej niż wcześniej. W niektórych miejscach jest lepiej, w niektórych troszkę gorzej. Na przykład w tych miejscach, gdzie kleiliśmy się do zębiny. Adhezja nie lubi zębiny.
Dlatego w tych miejscach troszkę nam się odsłoniły recesje. Ale to jest w tym momencie tutaj nieistotne. To, co było istotne, to fakt, że ten pan został przez nas wreszcie przebadany na poligrafii. Daliśmy panu poligrafię i spał z tym 2 noce i okazało się, że co? No oczywiście ma bezdech senny. Że to jest pacjent większego ryzyka i to jest pacjent, u którego ryzykujemy to, że on będzie się czuł gorzej po podniesieniu pionowego wymiaru zwarcia. Jeżeli to by mi wszystko zasugerowało, że ten pacjent ma bezdech, to ja temu pacjentowi zaoferuję poligrafię. Poligrafię, nie polisomnografię w szpitalu, tylko wypożyczę mu proste urządzenie do domu i to mi powie, czy pacjent ma bezdech ostatecznie, czy nie. Jak mi powie, że pacjent ma bezdech, to ja będę chciał sprawdzić, w którym miejscu jest obstrukcja. W tym momencie kieruję pacjenta do zaprzyjaźnionego laryngologa Jarosława Sowy. Jarosław Sowy stosuje DISE, czyli Drug Induced Sleep Endoscopy, załącza pacjentowi propofol, wprowadza sondę przez nos i sprawdza, czy obstrukcja jest tu, czy w podniebieniu miękkim, czy w krtani. Jak w krtani, to wysyła do mnie i ja daję pacjentowi tę właśnie szynę wysuwającą żuchwę. Dlatego, że jeżeli mamy pacjenta z bezdechem i damy mu szynę ochronną na noc, to ta szyna ochronna na noc może spowodować jeszcze większą posteriorotację żuchwy i jeszcze bardziej zawęzić nam drogi oddechowe. I być może dlatego nasz pacjent z szyną na noc czuł się gorzej, dlatego jej nie nosił. My bardzo dużo o bezdechu piszę również na naszej grupie Master Level Full Mouth Education, do której gorąco Was zachęcam, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o taką współpracę interdyscyplinarną, będziemy o tym mówić już niedługo, znaczy już mówimy dla Was prawdopodobnie, mam nadzieję już niedługo, na kursie Teamwork, gdzie Julia Rutkowska zajmuje się głównie fizjoterapią i czynnością języka. Uczę Was, jak zbadać język, jak prawidłowo reedukować funkcję języka. Jakub Urban będzie mówił dokładnie o tym, jak już za młodu wykształcić prawidłowo oddychanie metodami Butejki. Maria Radziwilska będzie mówiła o ortotropii, o współpracy z ortodontą, o tym, jak pokierować rozwojem dziecka w młodości, żeby później nie trzeba było sprzątać po pożarze. No i Jarosław Sowa, który będzie Wam mówił dokładnie, jak wygląda współpraca z laryngologiem, jak możemy pomóc naszym pacjentom, którzy niszczą Wasze prace protetyczne, dlatego że mają bruksizm, a bruksizm mają dlatego, że mają przytkaną krtań. Na zakończenie temat, który Was bardzo interesuje, czyli bruksizm u dzieci.